Siema, w tym filmie przedstawię wam build z mieczem jednoręcznym Talwar, który jest moim zdaniem jednym z najszybszych mieczy w grze, a granie nim to sama frajda i przyjemność. Zresztą, zobaczcie sami. Nasz miecz przede wszystkim przywraca nam jeden procent zdrowia, kiedy zadajemy obrażenia, oraz czternaście procent kondycji, kiedy zadajemy obrażenia. Dodatkowo obrażenia od zimna są wzmocnione. To odbija trzy procent obrażeń, których otrzymujemy, zwiększa postawę obronną o szesnaście procent oraz zwiększa pancerz o jedenaście procent. Hełm natomiast zwiększa kondycję o szesnaście punktów, postawę obronną zwiększa o siedemnaście procent oraz obniża koszt ataku o dwadzieścia procent kondycji. Pancerz natomiast zwiększa postawę obronną o szesnaście procent, regeneruje zdrowie, zwiększa kondycję o czternaście punktów, dodatkowo efekty leczenia są zwiększone o dziewiętnaście procent. Rękawice natomiast przywracają trzy procent kondycji w momencie, kiedy zadajemy obrażenia, dają szansę na przywrócenie trzynastu procent zdrowia w momencie, kiedy otrzymujemy obrażenia oraz zwiększają pancerz o siedemnaście procent. Spodnie natomiast zwiększają kondycję o dwadzieścia jeden punktów i zwiększają efekty leczenia o kolejne osiemnaście procent. Dwa z trzech pierścieni zwiększają pancerz o dziewiętnaście procent oraz zadawane obrażenia o osiemnaście procent każdy. Czyli łącznie nasz pancerz dwa pierścienie zwiększają o trzydzieści osiem procent oraz zadawane obrażenia o trzydzieści sześć procent. Trzeci pierścień przywraca nam dwa procent zdrowia w momencie, kiedy zadajemy obrażenia, ale jednocześnie obniża nasze zdrowie o dwadzieścia trzy procent.
Punkty atrybutów zostały rozdzielone w następujący sposób. Zdrowie trzydzieści punktów, kondycja dziesięć punktów, siła oraz zręczność po trzydzieści dwa punkty, inteligencja oraz wiara po dziesięć punktów, skupienie szesnaście punktów oraz udźwig dwadzieścia siedem. dwadzieścia siedem punktów udźwigu umożliwia nam pozostanie w klasie wagowej normalnej oraz umożliwia nam używanie ciężkiego pancerza. Dzięki za oglądanie i zapraszam do kolejnych materiałów na kanale. Cześć!